Dobry wieczór. I to bardzo, bardzo późny dobry wieczór. Ale zaczynam, bo chciałam się chwilkę przygotować, ale dobiję dwudziestej trzeciej, jak nie pójdę na żywioł. Ehm, jeszcze raz dobry wieczór. Może już niektórzy z Was śpią, ja dopiero przyjechałam. I postanowiłam mimo wszystko nagrać coś dla Was, chociaż chciałam to przełożyć na jutro, ale dzisiaj jest dzisiaj, więc jeśli tego dzisiaj nie zrobię, jutro już będę miała inną myśl i, i to nie pójdzie. Jak nie zagubić się w rozwoju, ewoluuję, bo teraz myślę sobie, jak odnaleźć się w rozwoju. Dzień dobry, czyli dobry wieczór. Jak odnaleźć się w rozwoju i skonfrontować się w końcu ze sobą, bo to przynosi bardzo dużo plusów, gdy dotrzemy do samych siebie. Słuchajcie, jedna myśl mi chodziła dzisiaj po głowie. Eee, nie chciałabym, żeby dzisiaj ten live był taki długi, może będzie taki konstruktywny i, i szybki, żebyście mogli pójść spokojnie spać. Eee, rano obejrzałam w telewizji, jakiś, jest, jest jakaś awantura odnośnie inwigilacji. Pegasus się nazywa. Eee, w politykę oczywiście nie wchodzimy, tylko to była taka zajawka. Eee, czym to jest? Jak to możemy rozpatrzeć? Jeśli, że ktoś nas podgląda, e, tak, ktoś nas podgląda. Zostaliśmy zdemaskowani, ktoś e, naruszył nasze granice. E, I jakie to są w nas odczucia? I słuchajcie, mm, dwie kwestie. Pierwsza kwestia, kiedy mamy potrzebę zauważenia. I kiedy ta potrzeba zauważenia wybrzmiewa w nas przez całe życie, nawet w dorosłości. Dlaczego? Bo mm, wynika ona z tego, że nie zauważali nas rodzice. To jest pierwszy kontakt, kontakt, kiedy dziecko zawiodło się na tym, że rodzice go nie widzą. I na wszelkie sposoby zazwyczaj nasze dzieci próbują nam zwrócić uwagę na siebie. Poprzez co? Poprzez choroby, poprzez złe zachowanie, poprzez, poprzez jakieś problemy ze sobą. Jakkolwiek to będzie brzmiało, te dziecko ma potrzebę mm, zauważenia i zrobi wszystko, żeby skupić na sobie uwagę. Więc y, Więc popisałam sobie notatki, ale nie potrafię z notatek czytać, bo to ma płynąć. Więc kiedy dziecko nie jest zauważone, mama nie poświęca mu czasu z różnych względów, ono zaczyna stwarzać swój własny świat i w tym świecie siebie w jakiś sposób umiejscawia, ale ta tęsknota, która w nim jest za mamą, być może i za tatą, powoduje, że w tym momencie ono zamyka się na pewne kwestie. I w życiu dorosłym będzie to, w życiu dorosłym będzie to odbijało się dużym echem. No ale dobrze, mamy potrzebę zauważenia takim, jakim jestem, a nie takim bycia zauważanym wybiórczo. Kiedy mówię, że chcę być zauważony, to co tak naprawdę mówię? Mówię temu komuś, uwierz mi, uwierz mi takim, jakim jestem, takim, jakim mnie widzisz teraz. Ale jakim ty mnie widzisz? I tu jest ciekawostka, że jest takie powiedzenie, jak nas yy, widzą, tak nas piszą. A gdyby to odmienić i powiedzieć, tak jak ja siebie widzę, tak widzą mnie inni. Nabiera to już innego znaczenia, prawda? Więc z jednej strony jesteś dla siebie obserwatorem, dla swojego rozwoju, dla swojej kreatywności, dla swojego sprawdzania, w jakim punkcie życiowym się teraz znajdujesz, jak, jaką pracę dużo wykonałeś nad sobą, a jednocześnie masz obserwatorów dookoła, którzy pokazują ci to, czego w sobie jeszcze nie widzisz. No co z tą inwigilacją? Jest to pewna sfera przekraczania granic. Dzisiaj dużo się mówi o tym, że nie umiemy tych granic stawiać. Dlaczego? Bo boimy się odrzucenia, bo boimy się zareagowania, bo boimy się mm, przede wszystkim chyba tego odrzucenia. Dalaj Lama powiedział, że żyjemy dłużej o tyle, w ilu grupach przynależności się znajdujemy, bo mamy potrzebę być, bycia przynależnym do kogoś, do czegoś, bo w dawnych czasach, kiedy byłeś wygnany na przykład z wioski jako banita, naprawdę ginąłeś, więc mamy potrzebę przynależności i akceptacji i zrobimy wszystko, żeby nas ta grupa nie wyrzuciła. A grupą jest społeczność nasza, praca, przyjaciele, rodzina. Wszędzie tam, gdzie czujemy się e, ważni dla kogoś. Tylko jest pytanie, jak bardzo ważni jesteśmy dla siebie. Dlaczego rezygnujemy ze swoich potrzeb, ze swojego ja na rzecz zadowolenia innych osób. Więc był kiedyś taki film Truman Show swojego czasu, gdzie główny bohater myślał, że w sobie żyje, a był obserwa- obserwowany. I to jest właśnie nasz Matrix. Więc często ze swoją przyjaciółką rozpoznajemy pewne przestrzenie energetyczne i zastanawiamy się, kto tam nami steruje i mamy zazwyczaj różne koncepcje. Co by nie było w energiach, na pewno nas inne byty energetyczne postrzegają jako energię, jako częstotliwość, jako wibrację, więc nie możemy się, nie musimy się przejmować, że jak dubiemy w nosie, to nas jeden do jednego ktoś zobaczy, że, że, że to robimy. Nie, jesteśmy energią. Więc taka ciekawostka mała. Ech, co tu jeszcze? Właśnie. Dalej bycie obserwowanym. Gdy przychodzisz do nowego miejsca, zmieniasz na przykład miejsce zamieszkania, pracę, to masz szansę wtedy na to, żeby stworzyć siebie na nowo. Szansę, żeby pokazać się z, now, z nowej perspektywy, żeby zacząć wszystko od nowa. A co robimy często? Bierzemy ten plecak, ten bagaż doświadczeń i wchodzimy w tą nową sytuację, nie dając sobie szansy na to, żeby ktoś nas odebrał zupełnie, czy popatrzył na nas świeżym okiem. Tylko my stwarzamy to, żeby ta osoba dalej nam opowiadała, yy, czy oceniała nas, opowiadała, tak jak my po prostu to czujemy. Więc yy, hmm. No i ja na chwilę zamilkłam, więc zobaczyć siebie to też nie lada sztuka, a tym bardziej o tym mówię. Słuchajcie, cokolwiek się wydarza, jak siebie widzimy, jest pewna sytuacja, to widzimy, mam takie fajne karty, słuchajcie, Ekudo, kiedyś o nich więcej opowiem, więc kiedy Chcemy siebie zobaczyć, albo nas ktoś widzi, nie tak jak byśmy sobie tego chcieli, to wszystko jest taką iluzją. Więc patrzymy przez pewien taki matrix na daną sytuację, na przykład ocenę nas. I w tym momencie, kiedy ktoś nas zinwigilował, czyli odkrył nasze karty, yy, zobaczył, że zobaczył być może naszą tajemnicę, która, yy, która w nas wybrzmiewa, a sami nie widzieliśmy i nagle no, nie wiemy, co z tym zrobić, tak? Czujemy się na przykład bezsilni w tej sytuacji. Zostaliśmy zdemaskowani, przyłapani, być może na pewnym kłamstwie, może na tym, że nie jesteśmy spójni, tak? Że odbiegamy od pewnej normy, czy towarzyskiej, czy ogólnie i uwaga jest skupiona na nas. Z jednej strony chcemy tej uwagi, bo to wynika z potrzeby zauważenia przez mamę, a z drugiej strony, kiedy nas już widzą, wycofujemy się i, i boimy się tej konfrontacji. Więc czujemy bezsilność, ale pod tą bezsilnością na przykład kryje się pewna niezaspokojona potrzeba. Czujemy być może w tej sytuacji złość, czujemy się podle, jest nam głupio. Więcej, rewidujemy, rewidujemy swoje postępowanie, co było nie tak jeszcze, żeby nie poczuć się jeszcze bardziej niekomfortowo i chcemy sobie dać szansę, więc jakaś potrzeba się pod tym kryje. Zazwyczaj potrzeba właśnie tej akceptacji. I teraz możemy na daną sytuację, nawet jeżeli ktoś nas ocenił, dostrzegł nas, zauważył na swój sposób, który nam się nie podoba, zawsze możemy wyznaczyć granice. Zawsze możemy przyjąć to i konstruktywnie przeanalizować i zobaczyć, co tak naprawdę się wydarzyło w tej sytuacji. Nie musimy teraz reagować, tak, że jest jak jest i możemy za pomocą pewnych metafor na przykład zadać sobie pytanie, co w tej sytuacji, chociaż nie była dla nas komfortowa, mogłoby się wydarzyć coś zabawnego. Jak widzisz teraz ten rysunek, to jest, już nie pamiętam, to chyba był chomik albo świnka morska. Czyli żeby rozprężyć mm, ten dyskomfort, jeśli nas już ktoś zauważył, nie tak jakbyśmy chcieli, co możemy zabawnego w tej sytuacji zobaczyć albo pomyśleć o sobie.
Tak naprawdę w życiu codziennym, kiedy wejdziemy w taką głębszą refleksję, yy, możemy powiedzieć, że cały czas obserwuje nasz, nas Bóg. I jak reagujemy? Nie myślimy o tym, bo wydaje nam się, że jest to automatyczne, że nawet nie myślimy o tym, że On nas widzi. I robimy swoje. Jak w tej sytuacji danej na przykład zobaczyłby to anioł? Moja córka przed chwilą oglądała te karty i mówi: mamo, do tej karty pasuje karta, już ja sobie ją wyciągnę, miłość. I mówi: mamo, bo anioły, bo ta dziewczynka jest aniołem, a anioły przynoszą miłość, opiekują się nami, trzymają nas w opiece. Więc słuchajcie, mm, kiedy już siebie zobaczymy, albo nas ktoś zobaczy, konfrontacja i patrzymy, co się z nami dzieje, jak na to reagujemy. Czy mamy przyzwolenie, czy nas to porusza i zawsze możesz postawić granice. I tak na, na sam wieczór już, bo dzisiaj nie chcę długo. Życzę Wam spokoju. Pomyśl o dzisiejszym dniu, za co jesteś mu wdzięczny. Może spotkało Cię dzisiaj pewne zaskoczenie, być może ciekawość. Ale tak jak poruszyłam na początku słowo akceptację, bo bycie zauważonym to jest akceptacja, to zrób taki mały rachunek sumienia i pomyśl, gdzie Ty zobaczyłeś kogoś, gdzie Ty zobaczyłeś siebie, gdzie być może Ty oceniłeś kogoś, a nie dopuszczasz oceny własnej na swój temat do siebie i postępujesz podobnie jak inni.
Więc życzę wszystkim miłego wieczoru. Obserwujcie siebie w lustrze, tym bardziej jak rano wstajecie, bo tam, w tym lustrze, jest osoba, która czeka na was, na waszą właśnie uwagę. Bo kiedy ona znajdzie uwagę, to nie będziecie się przejmować innymi ludźmi, a więcej, wyjdziecie do nich i zobaczycie ich zupełnie w nowym świetle. To osoba, która was być może wkurzała, denerwowała, kiedy przyjdzie ta akceptacja, zobaczy, że tak jak ty, ona też szuka tych samych jakości, które ci potrzeba. Ona tak samo szuka miłości, zrozumienia. Więc jesteśmy naprawdę bardzo podobni. Jesteśmy lustrzanymi, lustrzanymi odbiciami. I kiedy będziesz pracował wewnątrz ze sobą, na zewnątrz świat się ci tym odpłaci. Więc dobrej nocy życzę i do następnego razu. Pozdrawiam.